Cześć, ten poradnik został nagrany specjalnie dla serwisu helpbay.org. W tym odcinku pokażę Ci, jak zmienić kolor samochodu na zdjęciu. Najpierw wejdź w program Gimp 2, a następnie załaduj swoje zdjęcie z dysku twardego. Wybierz opcję Szybka maska, znajdującą się w tej części ekranu. Następnie przejdź do przybornika. Z przybornika wybierz opcję pędzla i przejdź do jego ustawień. Wybierz opcję pędzla Kirche Fusey 19, a następnie wybierz swoją skalę. Wybierz kolor biały i powiększ swój obraz. Przejdź do malowania. Drobne elementy, takie jak klamka czy zbiornik paliwa, zamaluj innym kolorem. Teraz powinien ukazać się taki wygląd. Wyjdź z opcji Szybka maska i przejdź do ustawień pędzla. W trybie wybierz kolor. W skali wybierz jak największą i wybierz swój kolor samochodu. Teraz maluj swój samochód. Gdy już pomalowałeś, wybierz opcję zaznaczenie, a następnie opcję nic. Teraz możesz zapisać swój plik na dysk twardy. Kliknij zakładkę plik, a następnie zapisz jako. Nazwij swój plik, a następnie wybierz katalog, do którego chciałeś zapisać. Kliknij opcję zapisz. Następne okno potwierdź przyciskiem zapisz. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału.